Siemanko, z tej strony Bartek z kanału W pizdu za horyzont. Dzisiaj startujemy z pierwszym vlogiem, a plan na dzisiaj jest taki, że jedziemy wędkować. Jedziemy wędkować razem z Krzychem na makrele. <laughs> Także ja zabieram Was ze sobą. Widzimy się już niebawem na trasie. Do zobaczenia. Dobra, czyli plan jest taki, najpierw musimy się spakować. Krzychu powinien za niedługo być, jest godzina 12:50. Trochę bajzel na chacie, ale to nic, nie mamy czasu. Co zabieramy? Nie wiem, zabieramy jakieś jabłko, może jakieś kanapki będą w lodówce. No raczej nie, dobra, kupimy coś tam na trasie. Ale zanim pojedziemy, napijemy się jeszcze trochę elektrolitów, uzupełnimy elektrolity. Elektrolity zero, także żeby nie chciało nam się pić. <laughs> Dobra, także teraz pozostało nam tylko czekać na Krzycha i widzimy się już za chwilę. No i oczywiście jak na każde wędkowanie, co nam potrzebne najbardziej? Potrzebna nam czapka, czapka wędkarza, trochę stara i pognieciona, ale to nieważne. Nie jedziemy na randkę, tylko jedziemy wędkować. Także mam nadzieję, że nałapiemy dzisiaj makrel o tyle, nie? No dobra, Krzychu napisał, że jedzie, za 5 minut ma być. Najważniejsze to reklamowa na ryby. Bo spodziewamy się nałapać dzisiaj sporo ryb. Także to weźmiemy. Mydła i ręcznika raczej nie potrzebujemy, bo złapiemy na pewno dużo więcej niż gówno. <laughs> Więc zamykamy drzwi w pizdu i wyruszamy za horyzont. No, Krzychu już jedzie, wędkarz, jedziemy wędkować. O, panie. Siema. Dobra, szybki wyjazd do Gregsa. Kupimy jakieś kanapki, kawę i maszerujemy dalej. Bo ryby czekają, ryby czekają. Co my tu chcemy? Tuńczyk, o, weźmiemy sobie tuńczyka. Belki, thank you. Jazda, jazda, biała gwiazda. Dobra, szybka przerwa dla kontentu. Idziemy kupić drewno na ognisko, o ile będzie. Krzychu, prowadź, bo ty jesteś dzisiaj prowadzącym.
Czekaj, to drewno trzeba.
To tu. No tu bierz jakie. Bier dwie paczki, trzy, kurwa.
Nie, to dwie nie trzeba. No, bo...
Takie jedno?
To jedno wystarczy.
To dawaj dwie.
Wystarczy, bo ja mam jeszcze trochę w tym.
Na pewno?
Na pewno, no.
A jak zabraknie?
To będziemy szukać na plaży. Nie, wystarczy nam 5 makreli. 5 makreli.
5 to ja sam zjem, chłopie. A ja... 1, 2, 3, 4. Sayonara, ziom. Wsadziłem to z boku. Jedziemy w pizdu za horyzont. O, dotarli. Jesteśmy. Idziemy zapłacić za parking. Chyba pierwszy raz tu jestem, także fajnie. Pogoda też dopisuje. No trochę chmury idą, także... Ale raczej padać nie będzie. Dobra, zapłacone. Parking mamy do jutra. Tak jest, Krzychu już tutaj działa. Bierzemy grilla. Wędkarzów sporo dzisiaj. Let's go! Całe buty mokre!
Zalało do buta.
Mała przerwa na chicken. Jedziemy dalej. Ryby biorą jak szalone. Trzeba korzystać. Ognisko się pali. Za chwilę makrele wjadą na ruszt. No, posiedzimy, odpoczniemy. Spadamy do domu. O, i mamy następne sztuki. No, poszła w pizdu. Krzychu, na zdrowie. <laughs> Za dobre połowy, nie? <laughs> Jazda! O! A ja mam przerwę na browara. Także subskrybenci, <laughs> za wasze zdrowie. <laughs>
Jakiś koleś idzie do nas.
Do nas?
To idzie.
Może chce rybę dla żony.
Może chce, bo nic nie złowił, więc. Are you using braid or monoline?
Yeah. I've got braid. I'm LRF usually, so
All right then. Yeah, so did you get any?
what? No, I've only just started.
Any?
What are you using? Just a single lure or?
I'm using just a jig with one feather just above.
Yeah.
But he's got like just proper mackerel feathers there, so.
I've only got lures. Yeah.
Yeah. Wait a minute, I'll give you something. Take this one.
Thank you.
Yeah, that should work.
O, dziadek dostał od Krzycha jakąś tam specyficzną przynętę i chyba ciągnie pierwszą sztukę.
Co mówisz, że co?
<laughs> Ale zerwała mu się. To nic, za chwilę będzie druga. No, a my kolejny rzut i kolejne sztuki. <laughs> Żeby na randkach było tak łatwo, ty. <laughs> Jak te ryby łapać. Ale nie. O, akurat patrz, Krzychu, pod ciebie podpływa, nie?
Akurat tu, przypadkiem.
No, pa, jak idzie, prosto do ciebie, ty.
Czekaj, już.
Dobra czy nie dobra?
Będzie.
Pokażemy wam, jak tu Krzychu przygotowuje makrele na ognicho. Jak, Krzychu?
Bardzo dobrze.
Jest dobrze? Danie główne. Sztuki dwie.
Wiesz, jakie jest najlepsze danie?
No, Krzychu harcerz zadba o to, żeby, kurde, konar zapłonie. Po pączku zjemy i po makreli. Ty, a może pączka zrobimy na grillu? <laughs> Sporo ludzi nawet, co?
Nie.
Jak tam pali się, Krzychu, czy się nie pali?
Chuja z tego będzie.
<laughs> O, miało być dobrze, wyszło jak zawsze. <laughs> Nie, coś tam się dymi. Będzie dobrze. Jest nadzieja. Krzychu, powiedz trzy słowa do ojca prowadzącego.
A moja baba będzie to oglądać?
<laughs> Co jak co, ale... O, zmęczyłem się tym łowieniem. A to dopiero początek. Ale się jara się. Mamy sprzęt. Sprzęt na grilla. A masz ten? Tak, coś jeszcze? Czy tylko takie kładziesz?
No, mam wszystko.
Wszystko jest. Wszystko tam jest. Pięknie rybki wypatroszone. Nic, tylko żryć. To ci dawno przy ognisku nie siedziałem. Już zapomniałem nawet, jaki to jest zapach, nie? Ła.
Fajny.
Fajny, no. A zimnioki masz?
Nie, kurwa.
Kurwa. No to co to za ognisko bez zimnioków?
Jeszcze w sumie to nie jadłem makreli z grilla.
Za gorące.
To nic.
Za gorąco, ona powinna się zamknąć, wiesz, bez tej... No nie, pójdziemy jak jest.
Wszystko jest jak być powinno. Proszę pana, talerzyk, rybka z grilla.
Pachnie bardzo dobrze.
Pogoda idealna.
Chyba widelca mogę wziąć.
To nic. Zjemy palcami, jak prawdziwi wędkarze. Rzucasz we mnie skórą z ryby?
Tak.
Gardzisz? Zaraz mewy tu przylecą. No, zobaczmy, co MasterChef Krzysiu nam tu przyrządził. Rybę bez oka perskiego.
Myślę, że będziesz chciał dokładnie.
Myślisz?
Aha.
No dobra. Spróbujmy. No, jak ryba. <laughs> Ale szybko, szybko się zrobiła. 4 rzuty i już gotowa.
No, nie potrzebuję. Znowu lezie? Znowu lezie.
Idealna. Jak najbardziej polecam, nie? Teraz Krzysiu opowie nam historię. Dawaj, Krzysiu.
A więc byłem na Lanzarote ostatnio, wypływając łódką na ryby.
Weź ten mikrofon bliżej.
I ten właściciel łódki mówił, że była taka jaskinia wzdłuż brzegu i on mówi, że tam w tej jaskini żyje koleś 40 lat. Mówi, że panele słoneczne sobie tam zamontował, telewizor ma, mówi, je to co złowi.
Myje się w wodzie, zje to co złapie.
Hakuna Matata life.
Sąsiadów nie ma.
<laughs> No nie ma nikogo.
Powiem ci, ja bym chyba chciał tak, wiesz, spróbować przez rok. Tak się wyciszyć i przeżyć poza systemem, nie? <laughs> Tyle zostało z ryby? Ale nie, powiem ci, dobra, dobra, no. A tam biedny gościu dalej łapie i nic nie może złapać. On chyba dzisiaj umrze z głodu.
No tak.
Weź go zawołaj, daj mu jedno.
Biednych nakarmić.
Niech mu duch walki <laughs> się nie poddaje. Jak skosztuje i polubi, to będzie walczył dalej.
Całkiem przyzwoita dzisiaj ta ryba.
Dzień na 5 rakiet, nie? Ognisko już wygasa. Makrele zjedzone. Piwko dopijemy jeszcze. Słoneczko dalej świeci. Fajnie, wiaterku nie ma. Krzychu rybę ciągnie. Krzychu, nic żeś nie złapał? To cienko się starasz, panie. Ale wiesz co? Ja zakładam palucha, pokażę ci, jak to się robi. Dla kontentu jestem w stanie zrobić wszystko. <laughs> Wędkarz roku i pokażę ci, jak to zrobić. Tak, żeby było dobrze. Czy ty jesteś na to gotowy? Czy jesteś gotowy na porażkę?
Jestem.
Dobra, jedziemy z tematem. <laughs> Ludzie patrzą, to znaczy, że dopingują mi. A jak mi dopingują, no to muszę im pokazać, że wyciągam rybę, nie? Dobrze, mam rodzinę do wykarmienia, niech biorą. Jazda z makrelami. <laughs> Pierwszy rzut, sztuk 3. Kurde, chodź, stanie zaraz w łeb. Po co? <laughs> Jeszcze się kurwa nie trafi. Pokażę wam, gdzie jesteśmy dokładnie. Miejsce nazywa się tutaj, jak widać, West Bexington Beach.
Beach.
Bitch. You know what I mean, bitch?
Ta cała plaża to jest Chesil Beach.
<laughs> W rejonie West Bexington. A my przyjechaliśmy z miejscowości Bridgewater. I jest to 46 mil. Dokładnie z tego miejsca. Godzinę 20. Nie jest źle. Raz w tygodniu można przyjechać. <laughs> Wszystko generalnie spoko. Pogoda na 5 rakiet.
5 rakiet.
<laughs> Miejsce na 5 rakiet. Połów na 5 rakiet. Mamy sporo ryb. Jeszcze zjemy te z grilla. I jak wszystko będzie na 5 rakiet, to jak najbardziej polecamy. Polecam. Krzychu też poleca. Polecasz, Krzychu?
Oczywiście.
O. I mamy konkurs dla naszych subskrybentów. <laughs> Wystarczy zostawić komentarz i zostawić suba. Łapa w górę oczywiście. Komentarz. Jaki komentarz?
Komentarz.
Co sądzicie na temat <laughs> vlogowania połowu z makrel?
Wygrania makrela.
<laughs> Makrela z grilla. I zabierzemy jedną osobę na następny
Na gangbang.
<laughs> Na następny fishing razem z nami. Także zostaw lajka, zostaw suba, zostaw komentarz i powodzenia.
I zostaw swoją babę.
I zostaw babę przede wszystkim. <laughs> Idź w pizdu za horyzont. A ja tu zbiorę się na odwagę i I ty też zbierz się na odwagę, zostaw suba, <laughs> lajka i swoją babę. Pozdrawiam i tym akcentem żegnam się z wami. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym vlogu już niebawem. Cześć!
W pizdu za horyzont. Zgubmy się tam jeszcze raz. W pizdu za horyzont. Nie znajdzie nas. Yes.